Dobra, Dyziu, trzeba opowiedzieć. Daj mi buziaka na szczęście. I lecimy. Dzień dobry widzowie. Dzisiejszy film, który jest w troszeczkę innej scenerii niż zwykle, miał na początku być dedykowany tylko i wyłącznie terrarystom, czyli osobom, które hodują zwierzęta egzotyczne. Ale tak nie będzie i w zasadzie film ten powinien być dedykowany absolutnie wszystkim, ponieważ to właśnie wszyscy najprawdopodobniej będą mieli wpływ na decyzję, o której zaraz opowiem, która być może niedługo nadejdzie. Ale o co w ogóle chodzi? Cóż, tak jak w tytule przeczytaliście, być może kiedyś nastąpi kres hodowli zwierząt egzotycznych w domu. A przyczynia się do tego coś, co my tutaj w środowisku nazywamy aktualnie pozytywną listą zwierząt, czy też białą listą. I co to jest w ogóle za pomysł? O Jezu, ale mnie mlemłeś tym językiem. Co to jest w ogóle za pomysł i skąd ten pomysł się wziął? Cóż, pozytywna lista zwierząt jest to pomysł, który swoje początki ma gdzieś w okresie pandemii, kiedy to wiadomo, no były nietoperze, Chiny i Unia Europejska stwierdziła, że żeby ograniczyć takie różne zwierzęce zachowania, czyli przenoszenie się na przykład gatunków inwazyjnych, czyli takie właśnie potencjalne jakieś rozprzestrzenianie się chorób, czyli handel gatunkami niebezpiecznymi i inne tego typu aspekty, postanowiła wprowadzić coś, co się nazywa pozytywna lista zwierząt. I uprzedzam, nie wprowadzono czegoś takiego jeszcze. Natomiast powstał taki pomysł i aktualnie z tego co wiem trwają jakieś tam prace nad tym pomysłem. Jak taki projekt pozytywnej listy zwierząt wygląda i jakie zwierzęta są na nim uwzględnione? Tego nie wie nikt, ponieważ tego projektu jeszcze nikt nie widział. Ale po rozmowie z lekarzem weterynarii Aleksandrą Malutą, która to była tak miła i na moje zaproszenie wzięła udział w podcaście, który już w tę niedzielę będziecie mogli oglądać na moim drugim kanale, czyli VenoTV, link zostawiam wam w opisie filmu. Właśnie Aleksandra przedstawiła mi kilka informacji, które teraz wam streszczam i z tych informacji wynika, że najprawdopodobniej prędzej czy później taka właśnie pozytywna lista zwierząt się pojawi. I o co w ogóle z nią chodzi? Zauważcie, że aktualnie w polskim prawie jest tak, że wszystkie listy, czy to zwierząt niebezpiecznych, czy to zwierząt chronionych, czy to zwierząt inwazyjnych, to są tak zwane negatywne listy. Czyli mamy rozporządzenie jakieś i na tym rozporządzeniu są jakieś gatunki wypisane, których na przykład nie możemy hodować, bo są, nie wiem, za bardzo jadowite, za bardzo niebezpieczne, ale wszystkie inne możemy. A pozytywna lista działa w dokładnie odwrotny sposób. Takie właśnie pozytywne listy wprowadzono chociażby w Norwegii. Teraz na ekranie widzicie listę zwierząt, które można w Norwegii hodować. I założenie tego całego projektu jest takie, że jeżeli będzie w nim jakaś lista, to tylko i wyłącznie takie zwierzęta będziemy mogli hodować i żadnych innych. Wszystkie pozostałe zwierzaki egzotyczne są absolutnie wykluczone i jak będziemy próbowali takie zwierzaki hodować, to będzie przypał. Więc projekt jest, powiedziałbym, bardzo kontrowersyjny, szczególnie oczywiście dla osób, które na co dzień zajmują się egzotycznymi zwierzętami, co więcej, które żyją na przykład z hodowli egzotycznych zwierząt, czy chociażby osoby takie jak ja, które prowadzą o takich zwierzętach kanał i z tego się utrzymują. Więc abstrahując już od tego, że gdyby takie coś w ogóle weszło, to bardzo dużo osób, no oczywiście nie tak dużo jak na przykład wtedy, kiedy Zamknęli restaurację, ale dużo osób straciłoby pracę, straciłoby sens życia, chciałem powiedzieć, bo pewnie trochę też, ale straciłoby sposób na zarabianie pieniędzy, to dużo, wydaje mi się, gorszym skutkiem tego byłoby to, co mogłoby się stać ze zwierzakami. No bo patrzcie, na przykład taki Dyzio, nie? Dyzio jest wężem z gatunku boa cesarski. No i teraz, gdyby na takiej pozytywnej liście nie znalazł się przypadkowo boa cesarski, to takiego dyzia zapewne w określonym czasie musiałbym się, brzydko mówiąc, pozbyć. I taka właśnie lista, taki projekt przy aktualnym stanie terrarystyki chociażby w Polsce, gdzie w rękach prywatnych jest kilkadziesiąt, jak nie więcej tysięcy węży, kilkaset, jak nie więcej tysięcy sztuk pająków i przy założeniu, że tych zwierząt nie da się tak naprawdę nigdzie oddać, bo takie typowe schroniska ich nie przyjmą, schronisk do tego typu zwierzaków jest jak na lekarstwo, no to nie trudno zgadnąć, gdzie te zwierzęta wylądują. A mówię tu oczywiście o ulicy. Tak, te zwierzęta najpewniej zostaną porzucone, zostaną wywalone, zostaną nieoddane w dobre ręce, bo nie będzie ich komu oddać, tylko po prostu właściciele, na których padnie blady strach pod groźbą kary, pozbędą się ich w bardziej niehumanitarny sposób. Ja już tu nawet nie mówię o eutanazji, tylko o po prostu wyrzucenia zwierzaka na bruk. Więc to może być bardzo, ale to bardzo zły pomysł w ogólnym rozrachunku, mimo że samo założenie, czyli chociażby ograniczenie handlu, nie wiem, gatunkami inwazyjnymi, które no, byłoby spoko, ale swoją drogą aktualne polskie prawo w sprawie gatunków inwazyjnych też nie jest idealne. Dla przykładu, nie wiem, węże z rodzaju Lampropeltis, które absolutnie nie miałyby jak zaszkodzić polskiej faunie, są zakazane w hodowli, a już kot domowy, który sobie tłucze ptaszki, jeżeli właściciel jest nieodpowiedzialny i ma tak zwanego kota wychodzącego, co swoją drogą jest bzdurą, no nie jest wpisany na listę zwierząt inwazyjnych, bo jest po prostu zbyt popularny. Koniec końców aktualnie toczy się walka i na przykład na czeskich giełdach terrarystycznych są aktualnie zbierane podpisy po to, żeby zatrzymać ten cały projekt, a jeżeli już wszedłby on w życie i tutaj odpukać w niemalowane, no to po pierwsze on nie wejdzie w życie jutro czy pojutrze, bo już też widziałem takie posty, że na przykład ktoś bardzo obawia się, że ta pozytywna lista zwierząt wyjdzie i on już chce sprzedawać swoje zwierzaki, bo ma jakieś tam obawy. No nie. Jeżeli już takie coś miałoby tutaj wejść do nas, do kraju, i to zdanie jest w zasadzie zdaniem nie tyle moim, co zdaniem Oli Maluty, to będzie to najprawdopodobniej za kilka lat. No i kompletnie nie wiadomo, jak to będzie wyglądać, jeżeli faktycznie ktoś z takich zwierząt będzie na przykład żył. Czy nie wiem, wprowadzą jakąś certyfikację, że można będzie uzyskać certyfikat na gatunki spoza listy. Czy jak to będzie wyglądać? Nie wiem, nie mam pojęcia i mam nadzieję, że jeżeli coś takiego się pojawi, to zostanie to rozwiązane w taki dosyć inteligentny sposób i przez osoby, które faktycznie się znają, a nie, wiecie, przez osoby, które no, nie mają pojęcia o temacie. Póki co nie mamy się czego bać. Jeszcze w zasadzie nic nie wiadomo, podpisy są zbierane i dlatego też bardzo chciałbym, żeby ten film trafił nie tylko do osób, które właśnie mają, czy to pająki, skorpiony, węże, jaszczurki i tak dalej, Czy chociażby papuszki, no bo papugi pewnie też niestety zostaną zakazane, ale do szerszej publiczności, ponieważ właśnie ta szersza publiczność będzie mogła mieć wpływ na to, czy taki projekt unijny wejdzie, czy nie wejdzie, no bo każdy głos się tak naprawdę liczy. Dajcie znać, co w ogóle wy o tym sądzicie w komentarzach, bo też jestem ciekaw waszych opinii i chociażby tego, czy macie zwierzątka egzotyczne, czy nie macie zwierzątek egzotycznych. Ja wiem, że te filmy mogą trafić do tak naprawdę dwóch grup ludzi, czyli po pierwsze do osób, które mają zwierzątka egzotyczne a nawet jeżeli nie mają, to uważają, że to jest spoko, że to jest fajna pasja. No i do drugiej grupy, która uważa tę pierwszą grupę za świrów. Natomiast prawda jest taka, że poza sporadycznymi przypadkami nieodpowiedzialnego zachowania właścicieli pewnych zwierząt, gdzie na przykład jakiś pająk ucieknie, jakiś wąż ucieknie, jakaś jaszczurka ucieknie, czy nie wiem, zostanie właśnie wyrzucona, tak jak miało to miejsce jakiś czas temu, chyba w zeszłym roku, gdzie znaleziono terrarium z martwym już bodajże pająkiem, no to poza takimi sporadycznymi przypadkami to tak naprawdę większe zagrożenie stanowią chociażby, nie wiem, psy bez kagańca, nie? A takie oto węże typu dyzio, czyli boa, jakby teraz znalazł się na dworze, no to on padnie w przeciągu nocy, nie? No bo będzie po prostu dla niego za zimno. Więc tutaj ja wiem, że dla niektórych to może być niezrozumiała pasja, ale tak naprawdę jest względnie nieszkodliwa, dopóki właściciel jest odpowiedzialny. No tutaj na odpowiedzialność innych niestety nie mam wpływu, no ale jest jak jest. I tak, dajcie znać oczywiście, co o tym sądzicie. Moje zdanie znacie, to co aktualnie się dzieje też wiecie. Takie listy pozytywne występują już w niektórych krajach oprócz Norwegii, chociażby w Grecji, czy tam jeszcze w Belgii chyba jest. No i szczerze, jak nigdy się nie modlę, tak teraz modlę się o to, żeby takiej pozytywnej listy nie wprowadzono, bo to będzie koszmar. I tyle w sumie. Dzięki, Dyziu, za twoją tutaj obecność. Ale się duży zrobiłeś już. Normalnie gruby wąż. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film dotrze do trochę większego grona ludzi niż moje normalne zasięgi. No nie wiem, zobaczymy. Jeżeli tak, to fajnie by było. I co? I widzimy się w kolejnym filmie. Hej!